Dzień dobry.
Chciałem się widzieć z Ziobro.
A był pan umówiony?
Nie, nie byłem.
No niestety, tylko, że tak powiem, osoby umówione mogą się pojawić.
Mhm. Mhm.
Natomiast przyjmuje jeszcze sędzia?
Dobra.
Tylko pismo. Zaraz.
Dobra. Ziobro! Przestań mi rodzinę prześladować! Pisowski ty.
Od Kaczyńskiego nie boję. I kurwa, znowu mi dzisiaj dotknąłeś rodziny. Do tej twojej w dupie mamusi tej k***ki, co cię wysr ten świat. Nie będziesz ty robił ludziom tego, co robisz. Ty cię złapię, ale na początek jadę starą Ziobrową. Tak napadnę, ty w dup jak ty mnie. Ty wypisowskie śmiecie w ja wam dam. Wojnę macie na całego.